Polski Sulechów i niemieckie Halle. Dwa całkowicie różne miasta, zarówno ze względu na swoje położenie, ale także ze względu na wielkość i liczbę ludności. Dzieli je od siebie niespełna trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Łączy kilkusetletnia historia. Jak się bowiem okazuje, oba miasta w swoim czasie były niezwykle ważnymi ośrodkami edukacyjnymi o tym samym rodowodzie i charakterze związanymi z procesem dydaktycznym realizowanym w obu miastach. To właśnie ta historyczna zależność stała się punktem wyjścia do realizacji projektu naukowego Halle i Sulechów jako ośrodki pietyzmu i edukacji, przepływ myśli pedagogicznej i wydawniczej, rodowody społeczne wychowanków i kadry pedagogicznej oraz ich kariery zawodowe, który po trzech latach zaowocował podpisaniem międzynarodowego porozumienia o współpracy pomiędzy Uniwersytetem Zielonogórskim a Franckesze Stiftungen zu Halle.
Die europäische Geschichte ist
Historia europejska to coś e, rodzaju dywanu, gdzie się wątki historia, historii wszystko łączą ze sobą.
Die Fäden der Geschichte unserer Institution, die Franckeschstiftung in Halle, laufen des achtzehnten Jahrhunderts zusammen mit äh, Beispielen aus Publikationen aus
Wątki, które nas łączą, to jest um, instytucja w Halle, Franckesze Stiftungen i Fundacja Steinbarta w Sulechowie, którą um, zbadaliśmy, historię zbadaliśmy razem z panią profesor Murdą.
Professor erforscht.
Realizowany od blisko trzech lat projekt to dla obu stron przede wszystkim uwarunkowany historycznie proces badawczy, ale także szeroko rozumiane forum wymiany doświadczeń w ujęciu polsko-niemieckim. Podpisane porozumienie to punkt wyjścia do dalszej współpracy, szczególnie w zakresie prowadzenia badań naukowych i kształcenia, ale także rozwijania kontaktów akademickich i partnerstwa.
W tysiąc siedemset dziewiętnastym roku, pierwszego lipca, igielnik z Sulechowa, urodzony w Zielonej Górze, wysłał list do Fryderyka Wilhelma pierwszego z prośbą o możliwość założenia sierocińca wzorem Augusta Hermana Franke w Halle. I tenże projekt rozpoczął się właśnie trzysta lat temu, więc jest to taka okrągła też rocznica, a realizacja projektu trzyletniego powoli zmierza ku końcowym dziełom. Pojawiły się już pierwsze nasze publikacje, co pozwoliło nam na to, aby za te więzi i te relacje pomiędzy właśnie tymże ośrodkiem edukacyjnym w Halle, bardzo znanym, działającym z misjami na całym świecie, współpracujący z uniwersytetem właśnie założonym w Halle, dając możliwość współpracy we wszystkich aspektach w dziedzinie etyki, filozofii, historii, nawet bym powiedziała medycyny, dlatego że jednym z elementów było to też poznawanie metod, jakie prowadzono w zakresie produkcji medykamentów, apteki, ale także wydawniczych, bibliograficznych, staży, wyjazdów, kontaktów edukacyjnych i to wszystko jakby będzie teraz zrealizowane w podpisanym porozumieniu o współpracy.
O tym, że dotychczasowa współpraca układa się doskonale, świadczy między innymi ta publikacja naukowa. Co ważne, nie będzie to jedyne opracowanie wydane w ramach realizowanego projektu.
Trzy są już w druku, dwie następne są w końcowej fazie przygotowywania, czyli to jest bardzo wymierne i bardzo interesujące dla Nawet przeciętnego człowieka mówiącego sobie, no cóż można powiedzieć trzysta lat temu, tak, tu było królewskie pedagogium, była szkoła dla dziewcząt, było seminarium nauczycielskie dla Prus Południowych i dla nauczycieli szkół elementarnych, była szkoła dla dziewcząt, była szkoła dla chłopców, ale szkoła tak zwana Realschule, przygotowująca do zawodów i miasto, które wydawałoby się małym ośrodkiem, w tamtym okresie przyciągało do siebie toleran-, z wielką tolerancją, z wielkim nowoczesnym programem nauczania z całej Europy y, kandydatów do studiów uniwersyteckich, ale także do tego, żeby nawiązać y, wspaniałe idee i wspaniałe pomysły.
Dodajmy, że Uniwersytet Zielonogórski posiada ponad siedemdziesiąt umów bilateralnych z zagranicznymi partnerami, w ramach których funkcjonuje między innymi system dający studentom wybranych kierunków możliwość podwójnego dyplomowania.